Z Ewangelii według świętego Jana. Podobnie jak mnie posłałeś na świat, tak i ja ich posłałem na świat. Jezus posłany przez Ojca wie, że czasami w tej drodze można się skonfrontować z bardzo wieloma przeszkodami, z krzywdą, z napastliwością, okrucieństwem, nade wszystko zaś z samotnością i z niepewnością. I wie, że jak pośle uczniów w tę samą drogę, w którą sam został posłany, to ich także to spotka. Ale także daje im to, co sam otrzymał, bo otrzymał od Ojca przecież zapewnienie o bliskości. Więc i im daje to samo zapewnienie. Pójdę z wami, gdziekolwiek wy pójdziecie. Nie będziecie samotni. Tylko to powoduje, że mamy odwagę w tą drogę posłania wyruszyć, stać się Jego misjonarzami, Jego uczniami, głosicielami Jego nauki. Tylko to, że mamy zapewnienie, iż On pójdzie z nami. Do zobaczenia jutro.